Cześć! Z tej strony Hulk, witam was w kolejnym odcinku na karaoke. Jak ostatnio powiedziałem, troszeczkę przyspieszymy tempa, a więc będzie trochę energicznie, trochę wesoło, także bez pitu pitu może zaczniemy, ale zanim zaczniemy, oczywiście dla wszystkich bardzo serdeczne pozdrowienia, podziękowania, a ten utwór dedykuję wam wszystkim, ale przede wszystkim mojej najwierniejszej, najgorętszej fance, która przeogromnie lubi Vivat. Mam nadzieję, że to autora tego, tego co wykonuje oczywiście karaoke, nie oryginalnego, bo oryginalnego to przecież nie ma co się z nim równać, ale dobrze. Dzisiaj dla was wykonam Vivat i oddam Ci wszystko. Tak jest. Oddam Ci wszystko, a więc zaczynamy może, co? Żeby nie przedłużać. Oddam Ci wszystko, oddam Ci siebie, kochana. Oddam Ci miłość, oddam Ci wszystko, co mam. O, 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 o. A jeśli będzie trzeba, to na głowie stanę. A jeśli będzie trzeba, ty przecież wiesz, no. O, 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 obiecuję tobie, obiecuję tobie tę miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. O, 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 tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam. O, o, o. O, o, o. O, o, o. Vegas, Francisco, ze mną zobaczysz to wszystko. Włochy, Hawaje i w lutym też będzie maj. O, o, o. Rancho w Teksasie, bo kasę ma się, no przecież. Bo kto tak będzie, będzie cię kochał jak ją. O, U, u, u. Obiecuję tobie, obiecuję tobie tą miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. U, u, u. Będziesz przy będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam. U, u, u. U, u, u. I wszyscy razem. U, u, u. Obiecuję tobie, obiecuję tobie tą miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. U, u, u. Tylko przy mnie będziesz, tylko będziesz przy mnie szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam. Tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam. Wow, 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 wow. Tak, moi drodzy, to był wykon z repertuaru, repertuaru Vivat i Oddam Ci wszystko. A więc mam nadzieję, że wykon Ci się podobał. Jeśli tak, oczywiście koniecznie daj lajka, koniecznie skomentuj i koniecznie, jeśli, no, jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj. A więc ja Wam życzę miłego dnia, pełen pozytywnego powera, energii. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, prawda? Na kolejnym odcinku serii, może karaoke, na pewno live jak codziennie wieczorem, ale dobrze, to nie w tym temacie. A więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie, całuski i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.